A dzisiaj będziemy smalić kapora z długą szóstką.
Jak ostatnio widzieliście, poskładałem skrzynię biegów i składałem tę skrzynię biegów nie bez powodu. Głównym powodem było to, że w czarnym zaczęło ślizgać się sprzęgło, nie ogarnęło boostu. Ja wiedziałem, że to nadchodzi już zimą, jak auto miało jeszcze kompresor. Jak wiadomo, awaria głównym powodem do upgrade'ów, do modów. Więc założymy sobie jednomas, oczywiście z mojej półki. To jest jednomas pod to większe sprzęgło z 3SGTE, a w zasadzie pod oba sprzęgła. Mamy tarczę od sprzęgła 3SGT obitą w Kevlar. No i mamy naszą skrzynię z długą szóstką. Przy okazji wymienimy uszczelniacz wału tylny. I może do głowy przyjdzie mi jeszcze jakiś głupi mod, ale to zobaczymy w trakcie. No co, zabieramy się do roboty. Robotę przy skrzyni biegu zaczynamy tradycyjnie z odpięcia akumulatora. Może trochę absurdalne, no przecież robimy przy skrzyni biegów. A nie zapominajcie, że trzeba odkręcić też rozrusznik od samochodu. I w momencie, w którym odkręcacie rozrusznik, to główny plus może się do czegoś dotknąć i bezpieczniej jest odpiąć sobie kabel wyznaczenia, który odepniecie z akumulatora i tak zatrzymacie przepływ prądu. Więc odpinamy sobie nasz plus. I po kolei idąc po kolei, to musimy iść do środka samochodu. Dopóki nie macie uwalonych rąk, to w IS-ie demontaż skrzyni zaczynamy od wyjęcia shiftera. Żeby wyjąć shifter, trzeba odkręcić sobie gałkę. Trzeba odkręcić sobie gałkę. Jezu, u mnie jest adapter, który pewnie nie będzie chciał pójść. No dobra, to się da zrobić. Trzeba sobie odkręcić gałkę, złapać zamieszek i szarpnąć go do góry. I w momencie, gdy szarpniecie go do góry, zejdzie Wam środkowy panel z samochodu. Jak zdejmiecie sobie środkowy panel, to macie dostęp do osłony. Ja muszę niestety odkręcić ten adapter mojej gałeczki i widzę, że do tego potrzebuję żabki.
No, trzeba zdjąć sobie panel, odłożyć go gdzieś tam na bok. Jak odłożycie go gdzieś na bok, to od góry mamy cztery śruby, które trzeba odkręcić, żeby dostać się do samego shiftera. To jest osłona przeciwpyłowa i przeciwdźwiękowa. W IS-ie są tutaj trzy gumy, jak dobrze pamiętam. Trzeba odkręcić wszystkie śruby. I teraz duża część IS-owców narzeka na hałas w samochodzie spowodowany skrzynią biegów. Jeśli bardzo mocno słychać Wam skrzynię biegów w samochodzie, sprawdźcie sobie, czy te gumy, które tutaj są, są w dobrym stanie i czy w ogóle są wszystkie na swoim miejscu. Powinno być ich trzy. Jest pierwsza guma, która wychodzi nam bezpośrednio do wybieraka. Pod nią jest druga, która doszczelnia obudowę skrzyni biegów do tunelu i na niej jest jeszcze jedna taka mała. Jeśli są wszystkie, to ta skrzynia powinna być praktycznie niesłyszalna w samochodzie. I to, co wszyscy narzekają, że skrzynia w IS-ie musi wyć, to nie do końca jest prawda, bo każda skrzynia biegów przez to, jak skonstruowane są zęby, będzie wydawać z siebie jakiś tam dźwięk. Po prostu nie da się całkowicie wyeliminować dźwięków wydawanych przez skrzynię biegów. Da się je izolować. Dobra, mamy wykręcone nasze cztery śruby. I teraz, żeby wyjąć tą osłonę, która tutaj jest, musimy odkręcić jeszcze dwie pozostałe śruby na śrubokręt, które znajdują się tutaj od boku w tunelu. Potrzebujemy sobie śrubokręt krzyżowy, żeby to wykręcić i wyjąć do góry. Dobra, mamy pierwszą gumę zdjętą. Potem jest druga. Jej nie trzeba wyjmować. Tu jest taka blacha, której też nie trzeba wyjmować. Wystarczy, że tą gumę przeciągniecie na wylot. No i musimy teraz odkręcić śruby, które trzymają nam sam shifter do skrzyni biegów. Bijemy sobie jakiś tam bieg do przodu. I mamy nasz shifter na wierzchu. Dobra, w środku mamy zrobione wszystko, co mieliśmy zrobić. Shifter jest odkręcony, możemy zrzucać skrzynię na dół tak naprawdę.
No dobra, co trzeba zrobić dalej, żeby wyjąć skrzynię? Jeśli macie auto z wszystkimi osłonami, to niestety ta osłona musi zejść, tak samo musi zejść ta osłona. Musicie, tu fabrycznie jest też łapka, która podpiera fabryczny wydech. To trzeba odkręcić. Ja mam tutaj zrobioną podpórkę, więc też muszę zdjąć. Trzeba zdjąć to i spuścić ze skrzyni olej. I teraz najważniejsza rzecz, to co wystaje tutaj z dołu na Torx, to nie jest korek spustu oleju. Korek spustu oleju w J160 jest z boku. Do odkręcenia korka oleju, spustu oleju w skrzyni potrzebujemy klucza 24, oczkowy lub nasadka, obojętnie. Ja mam jeszcze jeden fajny bajer. Jest to przedłużka do kluczy płaskooczkowych, którą sobie zakładacie na klucz, zwiększacie sobie dźwignię. Jak macie coś, co jest fest dokręcone, to dokładając sobie taką przedłużkę, to przestaje być fest dokręcone. Z racji, że nie chce mi się rozbierać całej osłony, zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz, której normalnie nie robię. Dokładnie odkręcimy sobie poduszkę skrzyni biegów od łapy, żeby wyjąć łapę samą.
Teraz przyszedł moment, w którym będziemy potrzebować trochę dziwnych narzędzi, a dokładnie takie bardzo długie przedłużki, żeby dostać się bezproblemowo do górnych śrub. To się da odkręcić też inaczej, ale nie polecam generalnie. Długie przedłużki, ogólnie to metr, przegub. Nie używajcie tych tanich, kupcie sobie takie kulowe przeguby, one kosztują jakieś śmieszne pieniądze. Od góry mamy śruby na 17, od boków mamy śruby na 14, od dołu dokładnie podpierające i trzymające rozrusznik. Składamy sobie to, trafiamy troszkę po omacku. No, rzeczy, które jeszcze musimy odkręcić, mamy takie łapki wspierające do bloku. One też są, one są do bloku przykręcone, to nie jest w odlewie. Tu są 4 śruby na 14 klucz, czyli dziesiątki. Jedna z nich trzyma podporę wężyka rurki hamulcowej, rurki sprzęgła. I teraz tak, opcje są dwie. Albo odkręcacie rurkę od wysprzęglika i zostawiacie wysprzęglik na skrzyni, albo robicie to tak, żeby nie zapowietrzyć hydrauliki, czyli odkręcacie sobie tutaj te dwie śruby od skrzyni i zdejmujecie wysprzęglik ze skrzyni razem z mocowaniem rurki z rurką i zostawiacie go wiszącego na aucie. No i tyle. Jedyne, o czym trzeba pamiętać, to to, że nie wolno nacisnąć pedału sprzęgła.
Dobra, skrzynia zrzucona, trzeba odkręcić docisk od koła zamachowego. Z rzeczy, które warto zrobić przy tym, jak się wymienia sprzęgło, to warto jest wymienić tylny uszczelniacz, bo i tak tam już jesteście. No i są na to patenty oczywiście. Patent to wkrętarka i wkręt samowiercący. Wkręcacie sobie takiego wkręta. Wkręcacie sobie takiego wkręta gdziekolwiek w tylny uszczelniacz i potrzebujecie tylko żabki. Wkręcacie sobie takiego wkręta w uszczelniacz, potrzebujecie do tego potem jeszcze tylko żabki, żeby go złapać i wyrwać uszczelniacz. No szybciej się chyba nie da. Smarować tutaj tą wewnętrzną wargę. I tak jak chcecie go założyć, to najpierw go zakładacie go na wał, wkręcacie go. Jak już go macie trochę wkręconego, on wskoczy wam na tą główną wargę, to potrzebujecie młotek.
Młotek i coś, czym możecie go uderzyć. Kawałek drewienka albo drugi młotek. Bardzo ważnym elementem jest też to małe łożysko, które jest tutaj w środku. To jest łożysko do prowadzenia wałka sprzęgłowego. I to łożysko odpowiada za masę dźwięków, nieprzyjemnych dźwięków, gdy macie wciśnięte sprzęgło i skrzynia stoi w miejscu. Bo ono kręci się tak naprawdę tylko, gdy prędkość skrzyni jest inna niż prędkość silnika. Dostęp do niego jest tak samo tragiczny jak do uszczelniacza wału. Trzeba rozebrać wszystko, co się da, więc warto je wymienić. Jak już macie to ściągnięte, to to sprzęgło było robione całkiem jakoś bardzo niedawno. Znaczy, może nie bardzo niedawno, ale nie jakoś bardzo dawno. Łożysko jest w całkiem fajnym stanie. No, trzeba wsadzić nowe. Pamiętajcie, żeby przed montażem to odtłuścić. Ja do swoich kół zawsze daję nowe śruby.
Nie ten nimbus. Powierzchnię, po której pracuje tarcza sprzęgłowa, też trzeba otłuścić, oczyścić. Tak samo na docisku. Mam naszą tarczę w keflarze i mam duży docisk. Teraz mam też przyrząd do centrowania. Niestety w Polsce ze sprzęgłami i ogólnie w Europie nikt tych plastików nie daje, gdzie w Stanach to jest norma. Można to ustalić nasadką też się udaje. No ale przyrząd ułatwia życie i to bardzo mocno. Wsadzamy sobie go tam na miejsce. I już. Podamy docisk. Trzeba trafić tylko w otwory, w kołki ustalające.
I ból mi powiedział, czemu baryłka sprężyny.
Czemu?
Przy krótszej sprężynie da się uzyskać ten sam spring rate. Tak jakby, żeby uzyskać tą samą twardość, sprężyna może być krótsza przy baryłkowej budowie. Nie do końca wiem dlaczego. Mówię, że jednocześnie zachowując skok, nie?
To ja wiem. Długość drutu. To przecież ten, na długość drutu się rozkłada nacisk. I ona ma dłuższy drut przy tej samej wysokości. No. Tak będzie.
Z rzeczy ważnych macie łapkę sprzęgła. Jak nie chcecie, żeby wam coś wydawało piski w skrzyni, to przy serwisie trzeba ją przesmarować. Tutaj w tym otworze, gdzie pracuję na kulce. Nawalić smaru, oczywiście bez przesady. Tak samo troszkę smaru trzeba dać na frez skrzyni biegów, żeby tarcza się bez problemu ślizgała, a nie zacinała. Lekko smar i na skrzynię.
Ale żeby nie było tak kolorowo, wciąż jest zepsute. Coś spadło z skrzyni biegów po montażu i nie centruje mi się wybierak. To jest sprężyna. Muszę zdjąć obudowę. Niestety. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia w następnym.